Jeśli myślisz o wdrożeniu sztucznej inteligencji, patrz na dane. W zeszłym tygodniu wpadł mi ciekawy wpis na profilu Mirka Burnejko na LinkedInie dotyczący wykorzystania, czy w zasadzie teorii związanych z A I i firmami. Czy A I będzie tak potężne, że programiści stracą pracę? Wariant drugi, czy programiści będą najpotężniejszą grupą użytkowników mającą pod sobą boty A I? Czy po prostu firmy mają już tak duży dług technologiczny, że gdyby tam trafiła A I, to się złapie za głowę. Oczywiście do postu zalinkuję, natomiast y, mnie temat bardzo zainteresował, ale pod kątem polskich małych i średnich firm produkcyjnych. Dlaczego właśnie takich? Po pierwsze, myśląc o takich firmach produkcyjnych, mam na myśli firmy, które mają swoją księgowość, mają magazyn, logistykę, dział projektowy, no i tą produkcję, gdzie na hali jest kilka maszyn czy kilkanaście maszyn w zależności od wielkości organizacji. Tam, gdzie dużo się dzieje, a niekoniecznie są to wielkie korporacje, które mogą pozwolić sobie na wdrażanie takiej czy innej technologii. Mi oczywiście subiektywnie nasuwa się teza numer trzy, że jednak te firmy mają dość duży dług technologiczny i nie mam tu na myśli zakupu maszyn, bo te bardzo często mają najnowsze z najwyższej półki, ale dług technologiczny w postaci oprogramowania i danych, a tak naprawdę zarządzania danymi. Już tłumaczę. W internecie jest masa informacji na temat wykorzystania A I w firmach takich czy innych, również produkcyjnych. Są przechwałki producentów oprogramowania i maszyn, jakoby mieli wykorzystywać technologię A I w swoich rozwiązaniach. Szkoda, że nie zawsze jest to przedstawione, co dokładnie to znaczy. Firmy też nie są lepsze, lubią się przechwalać, zwłaszcza menadżerowie. Tak, tu wdrażamy taki czy inny projekt A I i za chwilę to nam się uda. Dodatkowo wpadłem na badanie E Y z dość odważnie brzmiącym tytułem Przemysł otwarty na A I w Polsce sześćdziesiąt dwa procent firm produkcyjnych już postawiło na tę technologię. Myślę sobie, what? sześćdziesiąt dwa procent? To mega dużo. sześćdziesiąt dwa procent polskich firm już ma wdrożoną technologię. Oczywiście, gdy wejdziemy dalej w artykuł, to okaże się, że dwadzieścia procent czy dwadzieścia jeden procent z tych firm ankietowanych ma wdrożoną, a czterdzieści jeden procent jest w trakcie. Oczywiście kwestia tego, jak duża była próba tych firm i co to oznacza firma produkcyjna i czym ona się zajmuje, bo firmy produkcyjne to również takie robiące żywność, a takich dzisiaj akurat nie mam na myśli. Patrząc na taki obszar rzeczy, wydaje mi się słuszne zastanowienie się nad tym, co to w ogóle oznacza wdrożenie technologii A I w firmie produkcyjnej. Czy to, że ja korzystam z czata G P T do przygotowania oferty, streszczenia umowy bądź innych prostych czynności, to już oznacza, że mam wdrożoną technologię A I? Nie, w ogóle nie. Czy jeżeli wykorzystuję oprogramowanie bądź narzędzie, które ma wbudowane narzędzia A I i często są to po prostu rozbudowane tutoriale do oprogramowania i samouczki? Niekoniecznie. W moim odczuciu wdrożenie, przykładowe wdrożenie A I w firmie produkcyjnej może polegać na tym, że monitorujemy maszyny pod kątem potencjalnych awarii i zużycia narzędzi, a właśnie sztuczna nam inteligencja podpowiada, kiedy to może nastąpić i kiedy powinniśmy reagować. Wykorzystanie sztucznej inteligencji w firmach produkcyjnych to może być również wsparcie procesu prototypowania, projektowania lżejszych konstrukcji, a równocześnie tak samo wytrzymałych w celu zaoszczędzenia kosztów i masę innych korzyści. Natomiast czy jesteśmy gotowi na tego typu rozwiązania? Wdrożenie technologii A I w firmach produkcyjnych nie opiera się tylko na tym, że ja kupię jakieś rozwiązanie, wykupię subskrypcję w takim czy innym serwisie, bo w zasadzie to nic nie da. Żeby tego typu rozwiązania przynosiły nam konkretne korzyści, musimy mieć uporządkowane dane. I to nie tylko dane, e, mówiące o tym, jak i dużo produkuję, to oczywiście też jest przydatne, ale przede wszystkim dane wejściowe, e, od przygotowania ofert, przygotowania projektów, dane magazynowe, zarządzanie produkcji, a żeby te dane miały sens, powinny być również ustrukturyzowane. A żeby mieć dane ustrukturyzowane, powinienem wykorzystywać w firmie takie rozwiązania jak systemy E R P, systemy P L M, systemy C A D, systemy magazynowe i do planowania produkcji. I co ważne, te wszystkie systemy ze sobą powinny gadać, aby w momencie, kiedy przyjdzie A I, mogła popatrzeć, popatrzeć, dziwnie to brzmi, sztuczna inteligencja popatrzeć na ten obszar moich danych, mogła nam podpowiadać konkretne rozwiązania i wskazywać, tak jak streszczamy dokumenty w czacie G P T, tak A I w obrza-, w obszarze naszej produkcji mogłaby streszczać to, co mamy w naszym zakładzie. Zatem po co ten wywód? Otóż kiedyś na konferencjach jeszcze przed kowidem i w trakcie wielokrotnie powtarzano przemysł cztery zero, wdrożenie przemysłu cztery zero, każdy to musi mieć. Dzisiaj A I odma-, omawiane jest przez wszystkie przypadki, ale jeżeli myślisz na poważnie o wdrożeniu takiej czy innej technologii opartej o rozwiązania sztucznej inteligencji, zacznij patrzeć na swoje dane. Popatrz, gdzie przechowujesz te dane, w jakiej formie, czy dane są przekazywane z jednego, z jednej organiza-, jednostki organizacyjnej do drugiej w sposób nieplikowy, tylko w sposób programowy poprzez połączenia różnych baz danych czy inne interfejsy? Niestety praktyka pokazuje, że najczęstszym wykorzystywanym rozwiązaniem i najlepiej sprawdzającym się jest plik Excel. Niestety poza tym, że on jest super wygodny, jest mało wiarygodnym źródłem, ponieważ każdy z użytkowników może mieć swojego Excela i na swój sposób go interpretować. Dlatego jeszcze raz, jeśli myślisz o wdrożeniu sztucznej inteligencji, patrz na dane. Jeśli chcesz porozmawiać na ten temat, jak zarządzać dokumentacją, jak podejść do wdrożenia systemów do zarządzania dokumentacją, daj znać. Trochę doświadczenia w tym obszarze mam i myślę, że będę mógł Twojej firmie i Tobie pomóc. Do zobaczenia, cześć.